Polska biało-czerwoni. Polska biało-czerwoni.
Polska biało-czerwoni.
Polska biało-czerwoni.
Póki piłka w grze, my się już nie damy.
Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, bo wszyscy Polacy, pomóżcie mi.
Biało-czerwone to barwy niezwyciężone.
Cieszą się Polacy.
Cieszy Ukraina.
Że tu dla nas wszystkich.
Euro się zaczyna.
Koko spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy.
Pink naszym dajmy.
Koko, koko, er spoko, piłka leci hen wysoko.
Nasi dzielni chłopcy
to biało-czerwoni.
Wygrać im się uda.
Ucieszy się Smuda.
Koko, koko, euro spoko. Piłka leci hen wysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy.
Naszym doping dajmy.
A dzisiaj wieczorem Czechów pokonamy, póki piłka w grze, my się już nie damy.
Stadion szalał, meksykańska fala.
Czyste szaleństwo, od morza do Podhala.
Meksykańska fala, od morza do Podhala. Czyste szaleństwo, od morza do Podhala.
I will support from India to Poland to win the match.
Polska biało-czerwoni.
Na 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 na.
Już dzisiaj wieczorem.
Biało-czerwony.
Polska biało-czerwoni.
Polska biało-czerwoni.
Polska do broni, niech orzeł was dzisiaj broni.
Polska biało-czerwoni.
Do przodu Polsko.
La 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 bamba, Czesi wpadli do szamba, koty arriva i arriva, nikt ich nie wykiwa.
Tak się bawią, tak się bawią kibice.
Polacy, nic się nie stało. Nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało.
A dzisiaj wieczorem Czechów pokonamy. Yeah!